Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o czymś, co nazywa się typem wyliczeniowym, czyli enum. I jak taki typ tworzyć i do czego można go stosować. Zdefiniujmy sobie tutaj od razu typ wyliczeniowy dzień tygodnia, żeby zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Wygląda to tak. Piszemy public enum nazwa typu, w tym przypadku dzień tygodnia, i teraz z jakich obiektów ten typ się składa. W naszym przypadku to, to będą obiekty poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Ten typ ma zastosowanie wtedy, kiedy zmienna przyjmuje, można powiedzieć, jest dyskretna, dyskretna, czyli przyjmuje pewne określone wartości. Nie przyjmuje dowolnych wartości, tak jak na przykład zmienna typu double, gdzie, która może przyjmować przeróżne wartości, których nie możemy z góry określić. Natomiast jeżeli możemy z góry określić, jakie to są wartości, na przykład zmienna typu size, wielkość, prawda, że small, medium, large i tak dalej, albo dni tygodnia, że wiadomo, że nie będzie kolejnego dnia tygodnia jakiegoś o nazwie fiołek, tylko mamy poniedziałek, wtorek i tak dalej, koniec. Określoną ilość wartości. Więc w przypadku, kiedy mamy, kiedy zmienna może przyjmować tylko pewne określone wartości, korzystnie może być zdefiniować ją jako typ wyliczeniowy, czyli typ enum. Więc to są te, te o, jakby jest to klasa. Enum to jest klasa, która ma ograniczoną liczbę możliwych obiektów. Teraz, żeby sobie stworzyć obiekt tej klasy, po prostu piszemy nazwę typu wyliczeniowego, czyli dzień tygodnia. Teraz nazwę zmiennej, czyli na przykład dzień, to się równa i teraz y, konstrukcja typu dzień tygodnia, kropka, nazwa tego obiektu, bo musimy sobie wybrać jeden z tych obiektów. Najprościej w Eclipse to zrobić, naciskając Ctrl spacja i wybierając sobie na przykład dzień tygodnia, to jest dzień tygodnia niedziela. Czyli na zmienna obiektowa dzień przechowuje obiekt niedziela. Teraz, żeby wydrukować sobie wszystkie zmienne typu obiektowego, możemy skorzystać z pętli extended for, czyli piszemy for dzień tygodnia, powiedzmy d, dwukropek, dzień tygodnia, teraz słówko values. Proszę.
System out println D. Zobaczmy, jak to działa. No, mamy wydrukowane y, wszystkie te dni tygodnia, te obiekty. Teraz, y, ponieważ to jest klasa, możemy sobie zdefiniować dodatkowe pola. Często z typu enum korzystamy po prostu w taki sposób, że definiujemy tylko pewne obiekty. Mogą to być na przykład pory roku, wiosna, lato, jesień, zima. Mogą to być strony świata, północ, południe, wschód, zachód i tak dalej. Ale czasami korzystnie jest zdefiniować sobie dodatkowe pola. I te dodatkowe pola definiujemy w nawiasach przy każdym obiekcie. Wygodniej, wygodnie jest sobie to, jeżeli sobie to tak ustawimy jak typową klasę. I teraz w, w nawiasach zwykłych okrągłych możemy sobie zdefiniować jakieś pola. Ja bym zdefiniował pole numer danego dnia tygodnia i jego skrót, czyli piszemy jeden i poniedziałek. W cudzysłowie oczywiście, bo ten skrót to będzie string, łańcuch. Tu będzie dwa i, i W T. Przy środzie będzie trzy, przecinek S R, prawda? Przy czwartku będzie cztery i C W. Przy piątku będzie pięć i P T. Przy sobocie sześć i S O B. I wreszcie przy niedzieli siedem i <clears throat> N D. Tu jeszcze musimy umieścić średnik po tej całej definicji. W tej chwili zgłasza się nam błąd, ponieważ musimy napisać konstruktor, żeby to wszystko zadziałało. Czyli wewnątrz tej klasy, aha, po pierwsze pola private int, nazwijmy numer, powiedzmy numer, numer tygodnia, numer dnia tygodnia i private string mm, skrót. Dwa takie pola i teraz konstruktor. Konstruktor jest wyjątkowo private w typie wyliczeniowym, czyli piszemy private dzień tygodnia. Konstruktor przyjmuje, konstruktor przyjmuje dwie wartości, jedną typu integer, drugą typu string. Nazwijmy je n i s i w konstruktorze po prostu ustawiamy pole numer na n i pole yy, skrót na s. I to wszystko. W tej chwili już obiekty poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i tak dalej są zainicjalizowane. Mają każdy z nich po dwa pola, pole numer i pole skrót.
Teraz, żeby się do tych pól dobrać, możemy tu w tej naszej pętli po prostu napisać w ten sposób, prawda, żeby nam się wyświetlał d numer, albo możemy d skrót i to się wszystko pokazuje. E, moglibyśmy też tu skonstruować taki łańcuch, prawda, że pokazujemy sam obiekt d plus skrót i tak dalej, ale my sobie zrobimy to bardziej elegancko. Zrobimy sobie, nadpiszemy sobie metodę toString, czyli piszemy public, bo możemy też w naszej klasie wyliczeniowej nie tylko definiować pola konstruktora, ale też metody. Czyli piszemy public string toString, nadpisujemy metodę toString i musimy zdefiniować, jaki łańcuch chcemy zwracać. Więc zwróćmy sobie taki łańcuch, że powiedzmy poniedziałek to jest pierwszy dzień tygodnia i tak dalej, więc piszemy numer plus numer plus y, dzień tygodnia dwukropek plus, y, czyli mamy na przykład pierwszy dzień tygodnia, teraz y, nazwa naszego obiektu, czyli super toString, bo metoda super toString zwracała tylko nazwę obiektu, czyli poniedziałek, wtorek, środa i tak dalej. Plus, teraz sobie zrobimy przecinek, skrót, dwukropek plus skrót. To powinno zadziałać. Zaraz zobaczymy, czy jest ok. No tak. Czyli tak, w tej pętli nam się po kolei wyświetlają opisy wszystkich obiektów typu dzień tygodnia i na opis składa się numer, czyli mamy jedynkę w przypadku poniedziałku, potem jest tekst dzień tygodnia, potem jest nazwa tego obiektu, stąd wzięta, i skrót. Prawda? Czyli nadpisaliśmy metodę toString. Teraz <clears throat> kolejna ciekawa rzecz, że porównując metody, ja sobie już tutaj zakomentuję to, control slash comment block, block comment, porównując y, obiekty typu enum, możemy używać klasycznego znaku, dwóch znaków równości. Na przykład jeżeli sobie e, napiszmy sobie coś takiego, dzień dzisiaj, stwórzmy zmienną dzisiaj, dzisiaj jest powiedzmy piątek, jeżeli dzisiaj równa się e, dziś, dzisiaj równa się piątek, to piszemy taki komunikat, Jak piątek to super, idzie weekend. Takie komunikacje wydrukujemy, jeżeli, jeżeli dzisiaj to jest piątek. No i zobaczmy, czy to działa. O, owszem, działa. A zdefiniujemy sobie drugi dzień tygodnia. Dzień tygodnia, mm, ojej, powiedzmy po pojutrze, czyli popo równa się poniedziałek. Jeżeli mm, tutaj postawimy na popo, to oczywiście nic się nie wyświetli, żaden komunikat. Teraz spróbujemy sobie zdefiniować nową metodę, która nam będzie wyświetlała komentarz, prawda? Bo możemy to zrobić, czyli stworzymy sobie public void komentuj i wewnątrz tej metody umieścimy tę instrukcję, taką instrukcję warunkową, z tym, że tutaj będziemy mieli if this, prawda? Bo this oznacza ten obiekt dany, na którym operujemy. Czyli jeżeli obiekt równa się piątek, to jest super, tak? Jeżeli obiekt else if, jeżeli obiekt równa się poniedziałek, to to nie jest super. To napiszemy, że nie cierpię poniedziałków. Tak. No i zobaczmy teraz. Stworzyliśmy sobie tutaj dwie zmienne obiektowe. Jedna to jest piątek, druga poniedziałek. I zobaczmy, jakie są komentarze, prawda? Dzisiaj komentuj. Dzisiaj jest piątek, więc jest super. Natomiast jeżeli sobie wpiszemy popo komentuj, to, to mamy nie cierpię poniedziałków. Czyli y, tworzymy sobie obiekt klasy typu enum, ale tworząc taki obiekt nie używamy słówka new, tak jak zwykle przy klasach normalnych, tylko używamy nazwy typu wyliczeniowego, kropka i jego obiektu, czyli tam te obiekty wyliczeniowe tworzone są statycznie, tworzone są zupełnie inaczej. W taki sposób tworzymy obiekty typu wyliczeniowego, tak jak utworzyliśmy obiekt dzisiaj i popo. I na rzecz tych obiektów możemy wywoływać metody, jeżeli zdefiniowaliśmy. Oczywiście pewna liczba metod jest zdefiniowana standardowo, tak jak metoda na przykład values, która dotyczy całego typu wyliczeniowego i podaje nam listę wartości.
Pewne metody możemy sobie sami zdefiniować i w tym odcinku zdefiniowaliśmy sobie tutaj zarówno dwa pola, pola numer i pola, pole skrót, jak i metodę komentuj zdefiniowaliśmy i metodę toString. Ten typ wyliczeniowy można bardzo rozbudować, można zdefiniować szereg pól i metod i, i robić tutaj różne ciekawe rzeczy, o ile oczywiście to ma sens. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, że, że musimy łańcuch tekstowy przerobić na zmienną typu wyliczeniowego, to jest to też możliwe i używa się do tego metody valueOf. Powiedzmy, że chcemy sobie, mamy zmienną typu dzień tygodnia, dzień i chcemy tą zmienną utworzyć w ten sposób, że mamy łańcuch tekstowy. Możemy utworzyć ją przy pomocy metody valueOf. Ten łańcuch tekstowy trzeba tutaj wstawić. Niech to będzie, powiedzmy, ponie, niech to będzie wtorek. Zauważcie, że to jest łańcuch tekstowy, ten wtorek, prawda? To jest zupełnie coś innego niż wtorek jako obiekt. Więc krótko mówiąc, a może zróbmy to tak, wtorek. Oj, sorry. Wtorek. Dzień tygodnia wtorek równa się. Teraz używamy metody valueOf z klasy ze zdefiniowanego typu dzień tygodnia. Używamy metody valueOf. Podajemy jako argument łańcuch tekstowy. I ten wtorek normalnie nam działa. Jest to obiekt w tej chwili. Czyli przerobiliśmy ten łańcuch tekstowy wtorek na obiekt typu wtorek. Oczywiście wtorka nie, nie, nie ma komentarza z wtorka, bo w metodzie komentuj nie było nic zdefiniowane. Natomiast oczywiście jest to pełnoprawny obiekt. Także jeżeli byłaby sytuacja, że na przykład byłby wczytany łańcuch tekstowy wtorek i, i trzeba, jakiś łańcuch tekstowy, jeszcze nie wiemy jaki, poniedziałek, wtorek, środa i tak dalej, i musimy go zamienić na obiekt, to korzystamy z metody valueOf. Innymi słowy, żeby zamienić obiekt typu enum na łańcuch tekstowy, korzystamy z metody toString, a żeby zamienić łańcuch tekstowy na obiekt typu enum, korzystamy z metody valueOf. I to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Więcej zastosowań typu enum będzie w kolejnym odcinku. A na razie dziękuję Wam, cześć.